Siemano, witam was ponownie na moim kanale, jest to kolejny odcineczek z serwera Polska. Słuchajcie, dzisiaj pokrótce powiem wam co i jak się sprawa toczy. Na filmiku widzicie, jak sobie układam okejki. Oczywiście to nie jest moje konto, tylko konto mojego widza. Pożyczyłem mu EQ na ogień, żeby wbił sobie 75 level. No myślę, że fajny prezent na święta, żeby pożyczyć komuś EQ, żeby wbił sobie 75. I jakoś tak stwierdziliśmy, że skoro on nie potrafił za bardzo grać w te okejki, to ja z tego skorzystam i te okejki ja sam będę grał, a łupem podzielimy się na spółę. Także możecie zobaczyć, jak sobie tutaj ładnie rozgrywam partyjkę. A jak gram, z czego skorzystam? Korzystam z tej strony kartyok.cba. To jest taka fajna stronka, która pokazuje, które karty już zużyłeś i dzięki temu możesz wiedzieć, jakie karty ci zostały. Także jest taka większa szansa na to, że przynajmniej tą srebrną będziesz miał. Plus minus na 10 talii miałem bodajże dwie srebrne, nie, nie dwie srebrne, 7 srebrnych, jedną złotą, dwie, trzy brązowe. No jakoś tak, tak jakoś było. Niedawno był streamek z dropienia piłek. Kto był, to widział. Mam troszeczkę też inny pomysł dotyczący mojego kanału. Jak wiecie lub nie wiecie, zbieram już od dłuższego czasu odłamki, kory. Mam już ich sporo, chyba gdzieś około 500-600. Także możecie się jutro spodziewać, czyli 22 grudnia około 13-14 streamka z otwierania alchemii. A dlaczego stream z tego? No bo tak stwierdziłem, że chciałem zobaczyć, jak taki format otwierania korów za pośrednictwem live'a by wyglądał. Także może będzie ciekawiej, no kto wie, nigdy też tego nie robiłem, ale jestem w miarę podekscytowany, jak to będzie wyglądało. W dzisiejszym odcinku troszeczkę będzie tego otwierania, bo nadrobiłem znowu sporo okejek. No był ten event piłek, to jak ktoś nie był na streamie, to mam fragment z może nie dropienia, ale fragment z otwierania tych piłek. Piłeczki można było dropnąć sobie od 16 do 20, z czego musisz wziąć przynajmniej minimum godzinę czasu, żeby je przerobić, no bo wiadomo, trzeba jechać do Juchwana i jedna piłka na jedną postać, czyli Powiedzmy, jeżeli ja dropłem przez ten czas 400 piłek, no to jest około 40 złotych piłek, no to możecie sobie policzyć, że no sporo tego, sporo tych postaci musiałem się nalatać do M2. Więc przez 3 godziny dropiłem piłeczki, V3 oczywiście, i przez godzinę je przerabiałem. Nawet przyjemnie mi się dropiło, myślałem, że troszeczkę więcej ludzi będzie, że sobie ludzie będą ksuli, ale na szczęście nic takiego się nie działo, przynajmniej w moim przypadku, nie wiem jak u innych. No to tak w sumie pokrótce co się działo w tym tygodniu. No, jak mówiłem wam wcześniej, alchemia jutro na streamku. Jeżeli kogoś nie będzie, no to tak czy siak sobie nagram odcinek z tego live'a, więc na spokojnie. Zapraszam do następnych materiałów. Ja się tutaj już nie będę tutaj nie wiadomo jak rozgadywał, bo tak naprawdę nie ma o czym. No chłop se gra w okejki, nic się takiego nie dzieje. Także do usłyszenia. No to są wspomniane piłki, które właśnie dropiłem na streamie. Emocje jak na grzybach. 42 złote piłki. Jest to dobry wynik jak na 2 miesiące gry. Tak naprawdę się nie spodziewałem, że tak polecę w górę, bo pamiętam, że kiedyś mój progres w Metinie przy takiej samych budżecie, no to był po prostu toporny. No ale to też kwestia tego, że teraz Metin jest o wiele łatwiejszy. No, ogień działa sobie w V3, mając 60 na ogień sobie bez problemu cisnąłem w V3 z aurą na M1, także no Nic trudnego w dzisiejszych czasach do V3 ustać. I co tu dropło? Jakiś tam marmur błogosławieństwa, jakieś tam perły, z tego co widziałem, jakieś eliksiry, których się nie da niestety usunąć u handlary. Co najważniejsze, 6 zmianek dropło i 3 rady pustelnika. Na tym mi najbardziej zależało. Zmianeczki oczywiście bez B, czyli mogą miksować więcej niż jednego maksa. I rady pustelnika. No ktoś tam pisał, że mam słabe staty, słabo mam te skille. To prawda, ale aura jest droga. Wyobraźcie sobie, że teraz przez 2 tygodnie wam ani razu nie weszła aura na jeden punkt, powiedzmy, i straciliście ponad 2 wony, a aurę macie na tym samym poziomie. Nie chciałem po prostu wyrzucać pieniędzy w błoto, no może to brzydko zabrzmiało. Skille są ważne w grze, ale w dzisiejszych realiach tej gry, no to zeszły na drugi plan, tak? No teraz najważniejsze to ubrać eku pod żywioł, a wartość ataku zawsze można sobie zwiększyć innymi czynnikami, na przykład można sobie włożyć jak ja rubin mityczny z obroną, albo kupić sobie szarfę z wartością ataku, albo nawet kupić zbroję z wartością ataku lub kupić nawet lepszego riba, lepszego FMS-a i też już masz większy damage. Po prostu miałem inne priorytety, skupiałem się cały czas na dropieniu alchemii, na dropieniu okejek, na innych tam sprawach i po prostu skillowanie oraz biolog zszedł na drugi tor. Niestety nie da się skupić na wszystkim. Musiałem wybrać jakąś, po prostu coś musiałem wybrać, tak? Albo skillowanie, albo zarabianie. No ja wybrałem zarabianie. Otwieramy kolejne okejki. Udało mi się uzbierać 51 srebrnych okejek oraz 9 złotych. Liczę cały czas na manu. Po to tylko je otwieram, ale niestety no znowu tego mamuta mi nie wyleciało. Kurde, jakiego ja mam pecha z tym mamutem, no. Boczuś mi wyleciał za pierwszym razem. Lecą mi w ogóle jakieś magiczne kamienie. Jakieś w ogóle szarfy. To jest mi w ogóle zbędne do życia w tej grze. Naprawdę ja wiele nie wymagam. Naprawdę. Ja chcę tylko manu i nic więcej. Dropnie manu i wyjebka. I to sprzedaję, naprawdę, bo nie ma sensu otwierać tego ciągle. No, dropnie manu na jednym i na drugim koncie i kończę z tym otwieraniem tych okejek, bo mnie to już troszeczkę męczy. Myślałem, że jak już za pierwszym razem mi nie dropło, no bo tam faktycznie miałem tylko 6 zł w poprzednim odcinku, no to szansa była mniejsza, ale teraz już miałem 9, to stwierdziłem, że no Powinno dropnąć, a tu jednak znowu nie dropło i Metin mi robi pranka. No, niestety będę musiał znowu dropnąć z 10 zł i znowu spróbować. Z racji tego, że ciągle mi dropią szarfy, czy to z rybaków, czy to z okejek, no to stwierdziłem, że spróbuję swoich sił u tego pięknego pana i spróbuję przynajmniej tą szarfę zrobić. Jakiś pitos by się przynajmniej zgadzało, tak, by coś tam wleciało z parę won. No i się udało zrobić szarfę dwunastkę. Szału nie ma, no mogła być ta dziewiętnastka, by kosztowała przynajmniej te 6-7 wonów, no ale już ważne to, że weszła w ogóle. Jeszcze jedna dziesiątka mi została, także zapewne znowu będę otwierał okejki i pewnie to poleci zamiast manu. No ale dobra, nie krakam. Może następnym razem już to manu wyleci. To już jest koniec odcineczka. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeżeli nie, to napisz dlaczego. Zostaw suba, żeby być na bieżąco. Pamiętajcie o tym, że jutro prawdopodobnie albo nawet na 100% będzie streamek z otwierania korów. Myślę, że to będzie bardziej ekscytujące. Chyba każdy lubi patrzeć na takie rzeczy, jak ktoś sobie pruje flaki potem. Także do jutra. A dla tych, którzy się już ze mną nie zobaczą, no to życzę wszystkim wesołych świąt. Co najważniejsze, nie spędzajcie tego czasu w grze, tylko naprawdę już wyłączcie komputer i spędźcie ten przepiękny czas z rodziną. No, bo to jest jedyna taka pora w roku, gdzie po pierwsze ludzie się godzą ze sobą, a po drugie niektórzy nawet się przez cały rok ze sobą nie widzą, a przynajmniej te święta są pretekstem do tego, żeby się raz w roku zobaczyć. Także nie popadajmy w paranoję, to jest tylko gra. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, dużo zdrówka, szczęścia, żeby wam kowal nie palił itemków i do następnego.